No cześć wszystkim uczestnikom gry Hearthstone. Zagram dzisiaj sobie karczemną bójkę, jak co tydzień oczywiście. No to taką talię stworzyłem, trzeba było <laughs> stworzyć jakąś talię. No to stworzyłem taką. Zobaczcie sobie, popatrzcie jakby co. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Zobaczymy. Okej, no to lecimy, lecimy. Trzymajcie kciuki. <laughs> Może za pierwszym razem się uda. <laughs> Może za pierwszym razem, okej. Spróbujemy, no spróbujemy. A co tam? Nic nie szkodzi. <laughs> No, nawet jak za drugim czy trzecim. <laughs> To i tak warto, bo jakiś pakiecik będzie, tak? Pakiecik będzie. Szaman, będziesz szamanem. Dziadek walczył z szamanem. Wow, wow, wow. No dobra, zobaczymy, co z tego będzie. <laughs> Tak jak mówiłem, trzymajcie kciuki. <laughs> Barack Obama, 5 kosztuje, ale to może odrzućmy go, co? Może później. <laughs> Przyda się. <laughs> No dobra, z monetą będę grał z monetą, okej. Dobra, gości sprowadzam, okej. <laughs> Zadanko do wykonania mamy, okej. Dobra, to wszystko gotowe. <laughs> Nic tu po mnie. <laughs> Co? Nic tu po mnie. Okej. No dobra, co teraz tutaj? No zadamy dwa, okej. Akurat dwa, pasówka. <laughs> Pasówka. I to wszystko gotowe. A już się powtarzam. <laughs> No dobra, ale śmiechu co nie miara. Okej. Dobra, no próbujemy tutaj zadanko robić. No dopiero mamy 1 z 3 na chwilę obecną. Wow, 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 to tutaj działa. Wow, wow, wow. Musimy tego załatwić, co gościa, co? Czy nie? <laughs> Jak myślicie? Nie wiem sam, co robić mam. <laughs> Nie. No dobra, odpuścimy, odpuścimy. Zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, zobaczymy.
Na księżyc i włócznie!
Co tutaj jest? Dwa. Jedzie tu na dziadka, jak nie wiem. <laughs> Co? Jeszcze tu do zdrówka dał. Wow, wow, wow. Niedobrze. Niedobrze. <laughs> No dobrze, zobaczymy, zobaczymy, co z tego może wyniknąć. <laughs> Nie wiem, zagrajmy coś takiego może, nie wiem. Lećmy tutaj.
Lećmy, no. Malutko, malutko. Truciznę dziadek miał. <laughs> To się udało. Okej. No dobra, ale tu to wszystko gotowe, gotowe. Dwie karty, no trzy teraz dobrał. Trzecią. Trzecią dobrał. Okej. Tik-taki. <laughs> Tik-taki. <laughs> I wow, provocation, provocation. Wow, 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 wow. Co teraz tutaj? Co teraz? Zagrajmy może coś takiego, co? Polećmy może tym, może, nie wiem, sam co robić mam. <laughs> Nie wiem sam co robić mam. No i to nic poza tym nie zrobimy, nic poza tym. No tutaj dobieramy za ten bunkier, bunkier, bunkier. <laughs> Bunkier. Mniej tutaj kosztują te wszystkie
Nie trać ducha, dziecko.
zaklątka. Wow, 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 Brana chcę sprowadzić Brana. <laughs> To nie wiem. Sprowadzi czy nie? Co? <laughs> Co? Sprowadzi? Okej, no dobra, zagrajmy coś takiego może. Okej, który się przebudzi. Przebudził się. <laughs> No dobra, co teraz tutaj? Co tu robić? Co tu robić? Dwa. Dwa, no bo moglibyśmy jechać na tę prowokację może, co? Czy nie? Albo dobra, no jedźmy tu może. Dwa. Okej. Lećmy tu. A teraz co? A teraz co? No dobra, zagrajmy coś takiego. No lećmy w twarz może. Dwa, dwa. Walimy na bohatera może. <laughs> Walniemy na bohatera. Okej, no tutaj doszła wybuchowa pułapka. Taka wybuchowa. Wow, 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 wow. Ale tu doładował pięknie, pięknie. Nie, nie mogę powiedzieć, nie mogę powiedzieć. <laughs> Pięknie. No dwa, ale komu? Ja. Co? Co byście radzili, no? Dwa.
No dobra, lećmy może tutaj. 2. Okej. Moc specjalna teraz 0 kosztuje. Następne 2 zadamy, co? Następne chyba, co? Czy nie? 3, masakra. Temu starczy, temu starczy. Brana przyzwie. <laughs> Brana 5-5. No dobra, jedźmy na tego Brana. 3, walniemy 3. I komu tutaj dać? <laughs> To, nie, to dwóch polecimy, ale co z resztą? <laughs> To, co z resztą? Tak jak mówiłem, no, dwóch. Ale co z resztą? Masakra, masakra. Ten tu naprzyzywał. <laughs> Jeszcze to tema. Z prowokacją. <laughs> No dobra, ten się budzi, ten się budzi. Coś tam zada, coś tam zada. <laughs> Co? Ale co? <laughs> To 4 możemy zadać, ale komu? Nie wiem komu. <laughs> Bo 4, no temu może, co? Ten ma 4. Okej, no zagrajmy coś takiego. Zagrajmy sekrecik może, co? Albo zagrajmy coś takiego. Okej. Tu 2, 2. No dobra, lećmy tu może. Lećmy tu. Zostawimy to? Chociaż dobra, nic tam nie zaszkodzi, nie zaszkodzi zadać <clears throat> na tę prowokację, na tę prowokację. No dobra, mamy sekrecik, to polecimy, to polecimy. Okej. Ale ten tutaj narozrabiał, narozrabiał. Wow, wow, wow. Co teraz, co teraz? O, poddał się. <laughs> No dobrze, no dobrze. Udało się. No za pierwszym razem. <laughs> To za pierwszym razem. Okej, mamy zwycięstwo. Ła, tu nawet 1750 złotych monet wpadnie. <laughs> Haha, to ła, jeszcze 50. I pakiecik, <laughs> oczywiście.
<laughs> Oczywiście. No dobra, zajrzyjmy do tego pakietu. <laughs> No ale tutaj jeszcze popatrzcie, jak taka talia wygląda, tak? Może nie do końca była. <laughs> Macie smartfony, róbcie zdjęcie. Za pierwszym razem się udało, nie powiem. Nie powiem. <laughs> Można tam sobie zagrać i oczywiście pakiecik mamy. Ok. Wracamy. Gotowe. No dobra, otworzymy pakiecik. Przy okazji zobaczymy, co tu jest. Co tu jest? No dobra, co teraz tutaj? Dla łotra splądrowanie jakieś. <laughs> Będziemy plądrować wszystkie klasy. Ho, ho, ho. Zrywa. Anomalia, wojownik, wojownik. I mech. <laughs> Mecha. Dla wojownika. Okej. O. Kolekcjoner. Dobrze, okej. Przyda się. <laughs> Mamy 3 karcioszki dla wojownika. Może następnym razem wojownikiem pogram. To zapraszam serdecznie, zapraszam. Gotowe. To już trzeci raz dzisiaj mówię. <laughs> No dobra. Może wojownikiem zagram. Super talia, super. Nie powiem, nie powiem. <laughs> Do zobaczenia. Nie przegapcie następnego odcinka. Osoby, które subskrybują mój kanał, oczywiście dostaną powiadomienie. Hej, pa, cześć.